Cześć wszystkim. Dzisiaj ostatni dzień. Wracam do domu, do Anglii. Taka ostatnia rundka. Rozejrzeć się, co jak wygląda. Troszeczkę popadało. Tu macie borówki. Trochę liche, ale podobno były owoce. Jabłka giganty. Pszczoły latają bardzo słabo. W zasadzie nic się nie dzieje. Zobaczmy, czy oblatują pole. Tutaj widzicie, nieopodal jest takie pole. Ja już chyba pokazywałem wcześniej na filmach. Ale nic z tego nie zbierają. Tutaj gdzieniegdzie jest facelia. Pszczoły widać, ale w ulach nie widać nic. <laughs> Trzeba je ostro karmić, więc myślę, zasugerowałem właśnie, żeby zasiać w przyszłym roku jakąś dobrą mieszankę kwiatów miododajnych. Polećcie coś dobrego. Chciałbym się przygotować i sprezentować ojcu po prostu jakiś pakiet nasion, które będą kwitły długo i obficie miodowały. Przejdziemy się jeszcze po sadzie. Widzicie, całkiem dobrze to kwitnie. Znaczy już przekwita chyba w sumie. Ale nic nie dało. A jak coś dało, to śladowej ilości. O, tutaj jest troszeczkę więcej faceli, widzę. Trochę bardziej niebiesko, ale to za mało. Marchew. Idę jeszcze nagrać drzewka. Przynajmniej będę mógł przyrównać w przyszłym roku, jak urosły. Tutaj też słaby ruch. Tutaj mamy kiwi, ale bez kiwi. Nie widzę, żeby ładnie się pnie, ale nie widzę, żeby owocowało. Jeszcze. Chyba w przyszłym roku. Nie wiem, jak to jest z tym kiwi dokładnie. Tutaj jest grusza, pierwsze drzewo. No i później mamy te figi nieszczęsne, które wymarzły, mają owoce, ale podejrzewam, że będzie tak jak w zeszłym roku. Nie zdążą dojrzeć. Tutaj coś jakby porzeczka, ale nie pamiętam. Kolejna figa. Tutaj są truskawkomaliny. Zobaczcie, jakie ładne kwiaty one mają.
Tak wygląda kwiat. O, a tak wygląda owoc. Bardzo kują, mają dużo kolców. Tak wygląda owoc. Patrzcie, piękny owoc. Zerwę go. To chyba drugi dopiero, którego jem. Są bardzo dorodne. Ale nie są smaczne. Nie są jakieś idealnie smaczne, nie są słodkie. Myślę, że znajdą się jacyś amatorzy tych owoców, ale no nie ma co podziwiać. Taki trochę nijaki. Faktycznie trochę smakuje jak truskawko malina. Bardzo kujący i podobno bardzo szybko się rozrasta w ogrodzie, więc nie wiem, czy nie będzie z tym problemu niedługo. Gdzie tutaj też jeszcze kwitnie. Więc chyba owoce powinny być całe lato. To jest pierwszy rok. Są trzy sadzonki. I przejdźmy się dalej. No i tutaj dalej figi. Figi. Tutaj widzicie te obmarzłe pędy. Suche. To jest wszystko, co wyrosło w tym roku. Dobrze, że odbiły. Mój brat w Niemczech mówi, że rosną. Tam są też spore mrozy. A tutaj nie chcą rosnąć. Nie wiem czemu. To są pistacje, z tego co pamiętam. Tu jest chyba jakaś grusza. I znowu pistacja. Pistacja. Kolejna. Tu są jakieś brzoskwinie, jak się nie mylę. Sądzę po liściach. Już nie pamiętam, co posiałem. Kartek nie ma. Trzeba byłoby je podpisać. Tu z pewnością grusze. Tu bym strzelał, że to jakaś jabłoń. O nie, tutaj jest napis. Jabłoń, tak jest. I tutaj lipy. Bardzo lipnie wyglądają. Kolejna <clears throat> lipa. To jest orzech. Tutaj chyba kolejny orzech. Tak jest. No i przejdźmy do kolejnego rzędu. Tu z tego co pamiętam to są jakieś nektarynki. Jabłoń, bardzo słodka, już jadłem. Kokosa, co by się nie nadzieć. Tutaj jabłoń. Nie chcę wchodzić w tą O, tutaj są lipy też, widzicie? Bo nie widzicie. <laughs> Tu jest lipa. Tu jest lipa. Jakaś bardzo podobna miododajny szczep. Dziwne liście, nie mogliśmy poznać, co to jest po liściach. Ale lipa. No i tutaj kolejne drzewka. One są zarośnięte tą lucerną, ale to nie szkodzi. Nic się nie stanie. Takie powolne loty pszczół. Tutaj już stara malinówka. Owoców prawie już nie ma. Wszystko już pod drzewami. Latające szerszenie. No i ta bycza dynia, która już chyba zaczyna obumierać. Liście już sflaczały. A dynia gigant. No i moja budowa. Już niedługo w końcu powinny wlecieć okna i będziemy zamykać budowę. No i jak dobrze pójdzie, to w przyszłym roku jakiś kolejny etap. Elektryka, tynki. Tutaj jeszcze chciałem się pochwalić winogronem. Już jest praktycznie wszystko obrywane, ale całkiem sporo go. To jest na takich siatkach. Z tej strony, z tej strony. Strach na wróble o imieniu Władek. Jarzyny i maliny. Tutaj jest cały rząd takich malin, one owocują całe lato. Bardzo słodkie owoce. Świetnie smakują. No i tutaj obok uli mamy więcej. Tutaj wszystko winogron na tym betonowym płocie. Też ładne owoce. Różne odmiany, żeby spróbować wszystkiego. Smakują świetnie. Bardzo słodkie. Smakują całkiem inaczej niż ze sklepu. Więc trzeba się najeść przed odjazdem. Ule i wieszak już widzieliście. Przejdziemy się jeszcze gdzieś. Tutaj ogród z przodu domu. Też jest winogron.
Kilka ciekawych drzew ozdobnych. Nie wiem, czy znacie to drzewo. Fajne, tylko to tutaj jakby podsychają igły z boku i można byłoby powiedzieć, że nic nie urosło od zeszłego roku, więc nie wiem, co się z nim stanie. A tutaj palemki. Tu jedna, tutaj druga. Były trzy, ale jedna wymarzła. Niestety. A tutaj truskawki. One też są całe lato, nie tylko wiosną. Do pierwszych przymrozków, tak jak maliny. I jeszcze zaprowadzę Was do tunelu. Tutaj kurki. Prawdziwa polska wieś, nie? Tutaj kurki. A tutaj tunel. Oczywiście winogron. Tunel był wcześniej dłuższy, kurczę, jakieś 5 razy. To był taki bardzo, bardzo długi tunel. Teraz jest dużo bardziej skrócony, bo nie opłaca się kupować. Wcześniej z tunelu warzywa były sprzedawane do sklepów, teraz tylko na własny użytek, więc jakby nie ma sensu kupować takiego rozmiaru folię. No to wszystko kosztuje. Tutaj macie pomidory, które już zaraza trafia o tej porze roku, to już w sumie chyba norma, nawet w takich miejscach jak folia czy szklarnia. A nikt tego też nie będzie cały czas pryskał. To już można powiedzieć końcówka sezonu. Patrzcie, tutaj też taki spory winogron, ale już ostatnie niedobitki zostały, których nie dojadłem przez te 2 tygodnie. Nie da się tego zjeść przez 2 tygodnie. Zdecydowanie za mało czasu. Swoją drogą podobno kogut wariat, nawet nie wchodzę. Skacze na ludzi jak opętany. Tam mam jakąś aronię i porzeczkę. Orzech laskowy i orzech włoski. Tutaj moje gołębie, w sumie moje ojca. Zajmowałem się gołębiami od, nie pamiętam, 12 roku życia, 10 roku życia. Musiałem sprawdzić gdzieś. No i te gołębie zostały. Gołębnik się kiedyś przewrócił w czasie wichury, ojciec go z powrotem postawił. No i gołębie sobie żyją. Mam nadzieję zająć się gołębiami po powrocie z Anglii. A tutaj dom już z przodu, od strony ulicy. A teraz zagadka dla Was. Co to za traktor? Odpowiedzcie w komentarzach, jeżeli wiecie. On już parę przeróbek przeszedł, ale jeżeli ktoś się bardzo dobrze zna, powinien rozpoznać bez większego problemu.
Tak więc jak widzicie, teren jest bardzo duży, bo to idzie tak tutaj po tej linii, do tej gruszy, później do tych tam drzew, jeszcze za to drzewo i teraz tutaj się ucina w tą stronę, do tego tutaj muru koło uli. Tu jest dom, a tutaj przód. Dom rodziców. Stary dom, kiedyś do zburzenia. No i tutaj jeszcze to wszystko gdzieś dotąd. To jedna wielka działka. Jest to robić. Stare maszyny rolnicze. Większość z nich była używana do konia jeszcze. Ta raczej do traktoru. Te chyba też. Ale jest na przykład siewnik, który pamiętam, jak jeździł jeszcze za koniem kiedyś. Pokażę wam szybko. Tu jest kosiarka konna i siewnik. Siewnik jest tutaj. Jeszcze chciałem pokazać, mamy dwie takie studnie na podwórku. To jest bajer, całkiem przydatne. Podlewanie ogródków. Idealne. Dobra, co ja będę kończył tą serię filmów z Polski. Idę się zbierać, pakować. Za chwilę wyjazd. Wyjazd około godziny 15. Wylot mamy chyba około godziny 19, więc już tego czasu wiele nie zostało. Czas pożegnać się z Polską i co? I do zobaczenia za rok. <laughs> Wracam tutaj w czerwcu na wesele i później na kilka dni i później okolice lipca, sierpnia na taki dłuższy urlop 2-3 tygodniowy jak teraz. Dobra, trzymajcie się i co? Do zobaczenia już w Anglii.